Nazywam Tomasz Supron, jestem kuratorem tej wystawy Jana Wyżykowskiego. No, nie udało mi się akurat y, powiedzieć sporo na temat y, malarstwa, na temat w ogóle pracy mojego kolegi. Obserwuję od dwudziestu lat co najmniej, y, co on robi.
Mhm.
Sam się posługuję tymi rzeczami, które on, które on opracował. I chcę powiedzieć y, najważniejszą chyba rzecz, że Jan Wyżykowski jest malarzem, który szuka, ale znajduje.
Mhm.
Najczęściej jest tak, że malarze szukają i całe życie szukają.
Mhm.
Natomiast on tak, e, e, problem perspektywy, która jest sześćset lat temu, jest, jest podana, perspektywa zbieżna, zaintrygowała go sprawa, dlaczego nie ma nowej jakiegoś postępu, dlaczego nie ma.
Mhm.
E, e, starał się ten temat nie przez rok, tylko wiele lat e, e, rozpracować. I podał nam nową perspektywę zwrotną.
Mhm.
Powiem tylko, że największym marzeniem jego jest to, żeby ta perspektywa zwrotna zaczęła być używana przez tych młodych ludzi z tej Akademii Sztuk Pięknych.
Mhm.
Bo ona jest sprawdzona przez matematyków i fizyków.
Mhm.
To jest na tyle ciekawe.
A o co tak naprawdę w niej chodzi? Bo ktoś, kto słucha tego, to nie rozumie za bardzo, o co chodzi.
Dobrze.
Jakby aha.
Jest to perspektywa, która może nie nadaje się do tradycyjnego używania, natomiast nadaje się na pewno dla malarzy współczesnych, na pewno dla mnie się nadaje jako dla malarza abstrakcyjnego.
Mhm.
Układa obraz, a przede wszystkim najważniejszą rzeczą, którą Wyżykowski rozwiązuje, to jest obraz scalony. To jest praca nad płaszczyzną. I ta całość płaszczyzny i różne aspekty, różne problemy, które, które, które przedstawia, to znaczy rytmy, napięcia na obrazie. Sprawa, sprawa rytmów, napięć jest niesamowicie ważna, jak i całości. Ca- chodzi w sumie o całość. Mamy tutaj wystawę tylko, tylko jednego wycinka, to znaczy perspektywy zwrotnej. A następna wystawa, którą zorganizuję, będzie wystawa, o, e, e, która się będzie, e, która porusza najważniejszy problem Wyżykowskiego, e, to jest e, e, strukturalizm. Nowy strukturalizm, który rozpoczął Cézanne, będąc bardzo zadowolony ze swoich ostatnich obrazów, które dotyczą Góry Świętej, Świętej, och, nie pamiętam w każdym bądź razie, <laughs> i był z tych obrazów ostatnich, z ostatnich obrazów swojego życia, był niesamowicie zadowolony.
Mhm.
Jan to nazwał, dokładnie sprecyzował, o co chodziło i to się jak najszybciej trzeba to sprzedać młodym ludziom.
Aha.
Czyli to jest człowiek, który wierzy w malarstwo, nie ma upadku malarstwa w Polsce, ponieważ nie ma upadku malarstwa w centrach sztuki. Czyli w Nowym Jorku w dalszym ciągu chodzimy na wystawy malarstwa, jest, kondycja malarstwa jest słaba, ponieważ nie chcą malarze brać pod uwagę całości, na którą Jan zwraca szczególną uwagę. To jest to, co chciałem powiedzieć dzisiaj, nie udało się. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo.
<laughs>